Hej!
Hej! Nazywamy się grupa ROX!
Jesteśmy grupą taneczną z Zakopanego i tańczymy już sobie razem siedem lat w takim składzie od roku. Co roku występujemy na różnych konkursach, ale w tym roku podnieśliśmy sobie poprzeczkę i występowaliśmy na krajowych eliminacjach do Mistrzostw Świata World Dance Cup, na których udało się zająć drugie miejsce, co dało nam możliwość wejścia do finałów, które odbędą się pod koniec czerwca w Bukareszcie w Rumunii. I jest to dla nas jedyna taka szansa, aby reprezentować nasz kraj i nasze miasto, jakim jest Zakopane. Ale jest mały problem, bo nie jesteśmy w stanie pojechać tam bez małego wsparcia, oczywiście finansowego. Dlatego prosimy Was, aby wesprzeć nas i po- pomóc pojechać i spełniać swoje marzenia, bo bez tego tak naprawdę dużo nie zdziałamy.
I tak naprawdę liczy się każdy grosz.
Dokładnie. Nawet każda złotówka. Nawet dwie złotówki.
Ewentualnie dziesięć. Ewentualnie milion.
Dziękujemy za każdą pomoc. Hej!
Pa.